Dzisiaj spotykamy się u pana Damiana Matejki po pierwszym przeglądzie ciągnika siedem R trzysta pięćdziesiąt na długoterminowym demo. Panie Damianie, jakie pierwsze prace po tych stu kilkudziesięciu godzinach ten ciągnik wykonywał?
No, póki co zdążyliśmy zasiać rzepak o to, tym ciągnikiem. No, nie było najgorzej, aczkolwiek warunki też nie były łatwe, bo siew był w dość mokrych warunkach.
Tak, czyli pewnie gdyby ten ciągnik nie miał tego Easy Ballasta, pewnie byłoby jeszcze gorzej.
No, byłby problem z dociążeniem, no też mamy trochę górzysty teren, więc no EzBallast i dociążenie tego ciągnika do tych piętnastu ton na pewno pomogły przy piętnastotonowym siewniku.
Yy, a co jeszcze oprócz siewnika?
E, póki co no, transport i e, rozwoziliśmy obornik też e, tym ciągnikiem, więc e, pracy dość dużo, dość szybko nam zleciało te sto kilkadziesiąt godzin, więc no zobaczymy, co będzie dalej, ale myślę, że zapowiada się jeszcze jakaś orka i wtedy będzie no, troszkę większe wyzwanie dla tego traktora. Zobaczymy, jak dociążenie i czy nie będzie trzeba jeszcze coś dociążać, bo mocy jest wystarczająco.
Yy, też zwracaliśmy uwagę dosłownie przed chwilą na samo używanie tego ciągnika i właśnie tutaj pokazywaliśmy statystyki, które mówiły o tym, że tak naprawdę jedną trzecią czasu ten ciągnik mimo wszystko e, przestał na biegu jałowym i myślę, że to też jest ważna informacja dla, dla Pana jako, jako właściciela gospodarstwa, e, żeby może zwrócić uwagę na to, żeby ten ciągnik mimo wszystko mniej pracował na biegu jałowym, żeby to rzeczywiste wykorzystanie jego i potem wasze koszty związane z serwisowaniem tego ciągnika, żeby może zmniejszyć, no bo te godziny lecą nam rzeczywiście zupełnie czasem e, niepotrzebnie. Kolejną funkcją, na którą zwróciliśmy uwagę w tym właśnie odcinku, to funkcja Auto Setup, a więc funkcja wstępnej konfiguracji maszyny poprzez tak naprawdę kierownika gospodarstwa siedzącego w biurze.
Co możemy ustawić w takiej funkcji? No tak naprawdę e, wstępnie zapisać dane dotyczące pola, klienta czy też pracy, wysłać komentarz dla operatora, gdzie ma zacząć tą pracę oraz wstępnie wybrać pole oraz wybrać ścieżkę naprowadzania, na przykład jeśli to będzie uprawa pożniwna, żeby to była ścieżka naprowadzania już dotychczas stworzona, która będzie na przykład umożliwiała nam pracę na skos. I tak naprawdę operator od razu po wjeździe na pole musi tylko zaakceptować tą informację i te ustawienia automatycznie zostały wgrane do tego ciągnika. Panie Damianie, w takim razie bardzo dziękuję i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku.
Dzięki.